Dobry pomysł, duża dawka energii i garść szczęścia. Do tego największe polskie gwiazdy, solidna dawka humoru i w efekcie aplauz wielomilionowej widowni. To przepis Regionalnej Organizacji Turystycznej Województwa Świętokrzyskiego na udaną promocję regionu.
dziesięć lat w marketingu terytorialnym to wiek jeszcze bardzo wczesny, ale nasza działalność dowodzi, że w ciągu dekady można zrobić bardzo wiele. Osiągnęliśmy sporo sukcesów. Jesteśmy marką rozpoznawalną, region świętokrzyski wizerunkowo bardzo zyskał. Natomiast zaczynaliśmy bardzo, ale to bardzo skromnie.
Rok dwa tysiące drugi. Regionalna Organizacja Turystyczna Województwa Świętokrzyskiego powstaje dwunastego marca dwa tysiące drugiego roku. Od pierwszego września działa biuro R O T w siedzibie Urzędu Marszałkowskiego. Liczy aż jednego pracownika. Jest nim Małgorzata Wilk-Grzywna. I wtedy i teraz pełni funkcję dyrektora biura zarządu, co jest ewenementem w skali kraju.
Razem z moją pensją roczny budżet Regionalnej Organizacji Turystycznej to jest kwota czterdzieści tysięcy złotych. E, trzeba więc nadrabiać, nadrabiać miną, <laughs> pracowitością, e, kreatywnością, no i wszędzie szukać pieniędzy po różnych urzędniczych szafach, e, w ministerstwach. No jakiś czas temu udało mi się już zdobyć pierwsze pieniądze na konferencję agroturystyczną międzynarodową, na prezentację w Centrum Foksal w Warszawie. Mam nadzieję poszukać kolejnych środków i, i z tymi pieniędzmi jakoś podziałać. Mam nadzieję, że się uda. Uda się na pewno.
Rok dwa tysiące trzeci. Przeprowadzka do Wojewódzkiego Domu Kultury. W czerwcu R O T organizuje pierwszą dużą imprezę, międzynarodową konferencję agroturystyczną Turystyka wiejska – Droga do zrównoważonego rozwoju.
Wychodzimy do ludzi, staramy się przekonać pracowników samorządów lokalnych, że z turystyki da się żyć, że taki region jak region świętokrzyski powinien inwestować w tę gałąź gospodarki. Zachęcamy do rozwoju agroturystyki, ale agroturystyki szeroko pojętej, nie tylko oferującej nocleg i wyżywienie, ale jeśli nocleg, to na przykład w jakichś wyjątkowych okolicznościach. Jeśli wyżywienie, to tylko i wyłącznie z produktów własnych, takich, których nie spożywamy na co dzień, mieszkając w dużym mieście. Jeśli agroturystyka, to również warsztaty edukacyjne, które nauczą, pokażą dzieciom, młodzieży, ale i dorosłym, co to jest naprawdę życie na wsi.
Rok dwa tysiące czwarty. Udana promocja województwa świętokrzyskiego w Brukseli podczas imprezy z okazji przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. R O T promuje nasz region na targach turystycznych w Berlinie i Moskwie oraz w całej Polsce. Wszędzie prezentuje Świętokrzyskie poprzez wydawnictwa.
Do tej pory wydaliśmy ponad sto rodzajów różnych wydawnictw. Składają się na to foldery, ulotki, przewodniki, mapy. Wydajemy zwykle w czterech wersjach językowych: polskim, angielskim, niemieckim i rosyjskim. Takim sztandarowym naszym wydawnictwem to oczywiście największe atrakcje turystyczne województwa świętokrzyskiego.
Rusza portal turystyczny województwa świętokrzyskiego. Rok dwa tysiące piąty. W Wojewódzkim Domu Kultury powstaje Centrum Informacji Turystycznej. Organizacja rusza na podbój największych polskich centrów handlowych, takich jak Blue City w Warszawie. Rok dwa tysiące szósty. Obchody Świętokrzyskiego Milenium. Święty Krzyż odwiedzają turyści z całego świata, a region zyskuje na mapie turystycznej Polski i Europy.
Przekazuję symbol Gór Świętokrzyskich, regionu świętokrzyskiego swojemu następcy, a mojemu serdecznemu przyjacielowi Jackowi Kowalczykowi. Z życzeniami sukcesów. Sukcesów na miarę różnicy wzrostu między starym odchodzącym prezesem i właśnie nowym kolegą Jackiem. Życzę Ci wszystkiego najlepszego i oby ten symboliczny znak, który nazywa się czarownica, był tym przyczynkiem, który doprowadzi Cię do samych sukcesów, do zadowolenia i satysfakcji. Łap szczęście za nogi.
Złośliwi mogą powiedzieć, że przypomina mnie, ale to nieprawda. Jej tradycje sięgają setek lat wstecz. Dobra promocja to świetny logotyp.
Turystyczne logo regionu rusza na podbój serc polskich i zagranicznych turystów, a pracownicy R O T wytyczają nowe szlaki turystyczne.
Powołaliśmy do życia pierwsze w województwie szlaki samochodowe. Na początku powstał Świętokrzyski Szlak Literacki, który prowadzi śladami pisarzy i poetów związanych regionem, czy to poprzez swoje miejsce urodzenia, swoją twórczość lub wspomnienia z pobytu tutaj w regionie. Myślimy o powołaniu Świętokrzyskiego Szlaku Archeologicznego. Prace trwają dopiero nad ustaleniem jego przebiegu. Stworzyliśmy również Świętokrzyski Szlak Architektury Drewnianej.
R O T rozpoczyna też cykl szkoleń dla przedstawicieli branży turystycznej.
Chcemy podnosić kwalifikacje pracowników hoteli, pracowników restauracji, gastronomii, atrakcji turystycznych, tak aby nasi turyści wyjeżdżali zadowoleni z naszego regionu.
Rok dwa tysiące siódmy. Pięciolecie R O T. Piąte urodziny organizacja hucznie obchodzi w Starachowicach. Pojawiają się znamienici goście: wicepremier, parlamentarzyści, kierownictwo Polskiej Organizacji Turystycznej i władze regionu. Rok dwa tysiące ósmy.
R O T podpisuje umowę z samorządem województwa świętokrzyskiego na projekt Kampania promocyjna województwa świętokrzyskiego o wartości ponad siedmiu milionów złotych.
Kampanię poprzedzamy badaniami, ponieważ chcemy się dowiedzieć, kto chce do nas przyjechać, jakie są preferencje turystów, jakimi narzędziami powinniśmy działać. No i zaczyna się też wdrażanie kampanii potem produktowej, która ma na celu pokazanie konkretnych atrakcji turystycznych.
Rok dwa tysiące dziewiąty. R O T realizuje dwa kolejne projekty promocyjne w ramach R P O o łącznej wartości ponad ośmiu milionów złotych. Pierwszy – wykreowanie i promocja markowych produktów turystycznych województwa. Drugi – poprawa wizerunku turystycznego regionu poprzez promocję walorów wczesnobarokowego zamku Krzyżtopór w Ujeździe. Na potrzeby kampanii R O T powstaje hasło Świętokrzyskie czaruje. Poleć na weekend. Odbywają się też pierwsze duże akcje promocyjne.
Udało nam się obudzić region świętokrzyski w umysłach turystów z całej Polski. Dzięki temu projektowi hasło Świętokrzyskie czaruje, poleć na weekend jest szeroko kojarzone.
R O T stawia na produkcje telewizyjne. Razem z T V P Kielce realizuje program Świętokrzyskie Miejsca Mocy, emitowany w wielu telewizjach regionalnych w Polsce. Z nowym stoiskiem targowym regionu jeździ na europejskie imprezy turystyczne. W grudniu rusza Regionalne Centrum Informacji Turystycznej z siedzibą w samym sercu miasta. To wspólne dzieło R O T, Urzędu Marszałkowskiego, Urzędu Miasta w Kielcach, Starostwa Powiatowego w Kielcach oraz P T T K.
Jest to pierwsza tak duża i wyspecjalizowana jednostka w zakresie informacji turystycznej w regionie. Zatrudnione w niej jest czterech informatorów, którzy obsługują turystów w kilku językach obcych. Oczywiście robimy to w drodze kontaktów osobistego, telefonicznie, e-mailowo, ale również wysyłamy wydawnictwa i gadżety drogą pocztową. Zakres działania jednostki jest bardzo duży, ponieważ zajmujemy się nie tylko udzielaniem informacji, ale również szeroko rozumianą promocją naszego województwa.
Regionalne Centrum Informacji Turystycznej wraz z trzydziestoma dwoma centrami informacji w regionie tworzy zintegrowany system informacji turystycznej województwa świętokrzyskiego. W parze z dobrze zorganizowaną informacją idzie oznakowanie atrakcji i tras turystycznych. Telewizyjna dwójka emituje pierwszą edycję Świętokrzyskiego Kolędowania, a T V N nagrywa piętnasto- i trzydziestosekundowy spot promocyjny i emituje go w porze najwyższej oglądalności. Rok dwa tysiące dziesiąty. W najbardziej prestiżowym konkursie Złote Formaty R O T otrzymuje Grand Prix.
Właśnie otrzymaliśmy najważniejszą nagrodę w marketingu terytorialnym w Polsce. Nasza kampania Świętokrzyskie czaruje, poleć na weekend została uznana za najlepszą w kraju.
R O T rozpoczyna kolejny unijny projekt. Turystyczna promocja regionu poprzez produkcje audiowizualne P R, reklamę oraz inne nowoczesne instrumenty i narzędzia, którego realizacja potrwa do dwa tysiące czternastego roku. Świętokrzyskie widać w telewizji. Sukces serialu Ojciec Mateusz inspiruje R O T do powołania Świętokrzyskiego Funduszu Filmowo-Promocyjnego. Jego największe produkcje, oprócz przygód detektywa w sutannie, to film dokumentalny Świętokrzyskie Sztetle.
Fundusz filmowy, oprócz samej inwestycji w filmy, tego typu przedsięwzięcia, lansuje jeszcze e, taki produkt e, po, pod nazwą Świętokrzyska Kraina Plenerów, plenerów Filmowych.
Regionalna Organizacja Turystyczna we współpracy z Telewizją Polską z rozmachem organizuje też koncerty z udziałem gwiazd polskiej sceny. Tak powstaje Sabat Czarownic i druga edycja Świętokrzyskiego Kolędowania, emitowane w telewizyjnej dwójce. A słynna już Świętokrzyska Czarownica występuje z dodatkowymi atrybutami promującymi sześć priorytetowych obszarów produktowych. Rok dwa tysiące jedenasty. Regionalne Centrum Informacji Turystycznej w Kielcach w plebiscycie Polskiej Organizacji Turystycznej zdobywa tytuł najlepszej informacji turystycznej w kraju. R O T kontynuuje współpracę z Telewizją Polską.
Właśnie dowiedzieliśmy się, że kabaretowe wakacje z duchami, które robiliśmy po raz pierwszy w tym roku, pobiły rekord oglądalności. Mamy także informację z telewizji, że zachęcona tym sukcesem powtórzy je jeszcze w tym roku kilka razy. Być może znowu będzie to trzymilionowa widownia, na to liczymy. I już wiemy, że przede wszystkim najważniejsza jest telewizja. Wszystkie działania medialne w telewizji, programy telewizyjne takie jak Sabat, takie jak Kabaretowe Wakacje z Duchami, ale być może na przykład prognoza pogody albo udział w telewizji śniadaniowej.
Rok dwa tysiące dwunasty. Prognoza pogody w programie Dzień Dobry T V N nadawana jest z Centrum Geoedukacji na Kieleckiej Wietrzni. To idealne miejsce, by wyruszyć tropem tetrapoda w ramach nowego szlaku archeogeologicznego promowanego w telewizji T V N dwadzieścia cztery. Odbywa się trzecia edycja Sabatu Czarownic, niezmiennie w Amfiteatrze Kadzielnia. I druga część kabaretonu Wakacje z duchami, tym razem na Zamku Krzyżtopór w Ujeździe. Widzowie oglądają w telewizyjnej dwójce urodziny Koziołka Matołka. R O T zostaje też sponsorem widowiska muzycznego Bitwa na głosy. I tu kolejny sukces. Kielecka drużyna pod wodzą Andrzeja Piasecznego zdobywa pierwsze miejsce. Regionalna Organizacja Turystyczna po raz czwarty współorganizuje Międzynarodowe Targi Turystyki Wiejskiej i Agroturystyki AgroTravel. Podczas imprezy debiutuje nowe, niezwykle oryginalne, bo pierwsze na kółkach stoisko województwa świętokrzyskiego. R O T dba także o dobre kontakty z mediami, dlatego systematycznie organizuje wizyty studyjne dla zagranicznych dziennikarzy. Goście zwiedzają najciekawsze miejsca Świętokrzyskiego i tworzą materiały dla swoich stacji i gazet. Te zabiegi przynoszą świętokrzyskiej branży turystycznej realne korzyści. Postrzeganie regionu zmienia się na lepsze, co potwierdzają badania Pentora.
Wzrasta liczba hoteli i pensjonatów. Inwestorzy wiedzą, że mogą liczyć na wsparcie promocyjne. Po dziesięciu latach działalności Regionalna Organizacja Turystyczna Województwa Świętokrzyskiego liczy już stu czterdziestu trzech członków. To przede wszystkim jednostki samorządu terytorialnego, organizacje pozarządowe, przedsiębiorcy oraz inne instytucje. Powiedzenie w grupie siła doskonale się sprawdza w przypadku działań promocyjnych.
Myślę, że w dziesiątą rocznicę działalności Regionalnej Organizacji Turystycznej możemy sobie jasno powiedzieć, że odnieśliśmy sukces. Ten sukces to jest zasługa wszystkich członków R O T i wszystkim członkom R O T bardzo serdecznie dziękuję za zaufanie, za wsparcie, za to, że mieliście Państwo ogromny twórczy wkład w kreowanie wizerunku naszego regionu. W tej chwili możemy już z powodzeniem konkurować z innymi regionami, na przykład w walce o turystę weekendowego, osoby wypoczywające na wsi, czy też o dzieci i młodzież. Przed nami jeszcze bardzo wiele do zrobienia, szczególnie jeśli chodzi o turystę krajowego, bo tutaj mamy ten swój największy rynek, ale również w op-, m-, musimy powalczyć o turystę zagranicznego, bo za dziesięć lat spotkamy się na dwudziestoleciu Regionalnej Organizacji Turystycznej i będziemy sobie gratulować, gratulować jeszcze większych sukcesów, bardziej spektakularnych osiągnięć.
Rok dwa tysiące dwunasty jest szczególnie dobry dla działalności R O T-u, ale także dla świętokrzyskiej turystyki. To rok rekordowy, jeśli chodzi o miejsca noclegowe nowe, które powstały w regionie świętokrzyskim. W ciągu ostatnich lat powstało blisko osiemdziesiąt nowych hoteli i miejsc noclegowych w regionie. Od roku dwa tysiące siódmego stale zwiększa się liczba turystów, którzy korzystają z tych obiektów. Jest ich dzisiaj blisko milion. Także w tym roku nasza ofensywa, jeśli chodzi o wydarzenia medialne, to już nie tylko Sabat Czarownic, kabaretowe wakacje z duchami czy imprezę w Pacanowie. Mam nadzieję, że dzięki naszym kontaktom z mediami udało się wykreować pozytywny wizerunek regionu świętokrzyskiego, a dzięki temu także naszymi ambasadorami stały się największe gwiazdy polskiego show biznesu.
Chcieliśmy pozdrowić wszystkich członków Regionalnej Organizacji Turystycznej Województwa Świętokrzyskiego. I chcieliśmy Państwu powiedzieć, że robią Państwo fantastyczną robotę.
Z okazji dziesięciolecia waszej organizacji bardzo ciepło pozdrawiam. Wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia.
Mija dziesięć lat, odkąd powstała Regionalna Organizacja Turystyczna Województwa Świętokrzyskiego. I bardzo dobrze, bo dzięki Wam ja poznałam uroki tego województwa, a wraz ze mną widzowie dwójki. Od trzech lat, odkąd organizowany jest Sabat Czarownic, przyjeżdżam tutaj rok rocznie po to, żeby albo to realizować felietony pokazujące piękno tego regionu, albo prowadzić te imprezy, jak miało to miejsce w tamtym roku, albo tak jak w tym roku, po prostu być z Wami i czuwać nad tym, żeby cała Polska dowiedziała się, że właśnie Sabat Czarownic to również Wasza robota.
Pozdrawiam Regionalną y, Organizację <laughs> Turystyczną. Pozdrawiam za moich czasów tutaj, za mojego tu dzieciństwa odbywanego. Nie było takich, takich sposobów spędzania czasu i, i zainteresowania ludzi. To dobry moment, że tak się dzieje i pozdrawiam, Kielecczyzna jest warta obejrzenia. Uspokaja. Uspokaja i można wtedy do dowolnej Europy iść spokojnie.
Chciałem w ogóle rozwinąć inaczej skrót, to jest y, rewelacyjnie odjazdowe towarzystwo.
Tak, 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 tak.
Pozdrawiam.
Taki jestem.
I nie dostał za to ani grosza. No, no, chyba.
Całujemy,
Ale, a,
Jeszcze!
pozdrawiam i zapraszamy.
ale liczę, liczę, pa, pa, całujemy
<laughs> Ale oczywiście z Regionalną Organizacją Turystyczną współpracujemy. E, załatwili nam na lewo wejściówki na, na amfiteatr. Na ten kabaret,
i pozdrawiamy.
Dzwońcie do nas, to też będziemy.
w sensie tu.
Boczki.
Pa.
Na amfiteatr też, na Kadzielnię.
Pa, pa.
Pa.
Pozdrawiamy. Pa.
Nie mówiłem tego.